Debaty mamy i taty.
Już ponad 2400 lat temu Hipokrates powiedział, że lepiej jest zapobiegać niż leczyć i myślę, że ta maksyma jest dzisiaj cały czas aktualna i o tym właśnie, jak zapobiegać kryzysom zdrowia psychicznego, żeby ich nie trzeba było leczyć, będę rozmawiał z Tomaszem Gubałą, prezesem Fundacji Wspierającej Wychowanie Archezja, logoterapeutą, logoprofilaktykiem. Dzień dobry, panie Tomaszu.
Dzień dobry, miło widać.
To jak to jest? Jak to właśnie zapobiegać tym kryzysom zdrowia psychicznego, żeby nie trzeba było ich leczyć?
W przypadku tych kryzysów psychicznych to najczęściej widzimy już kryzysy, czyli pewnie uzależnienia, pewnie jakieś zachowania, które są bardzo, bardzo ryzykowne. I możemy się zastanawiać, czy profilaktyka, zapobieganie jest tutaj w ogóle skuteczne.
I możliwe.
Czy w ogóle możliwe? No bo porównując to, nie wiem, do profilaktyki zdrowia, no to widzimy, ktoś nie zachorował i już. A tutaj może być różnie.
Możemy pewnie unikać pewnych zachowań ryzykownych, prawda? Czy wystawiania się na pewne bodźce, które mogą powodować u nas takie kryzysy psychiczne.
To myślimy o tej profilaktyce, pewnie każdy troszkę inaczej, ale często zadawałem sobie pytanie, no od ponad 25 lat zajmuję się profilaktyką, jak to z tą profilaktyką jest, jak ją poukładać, bo definicji jak zwykle w tego typu historiach jest sporo. I pierwsze pytanie, jakie padło, czy profilaktyka to jest po prostu dobre wychowanie? Czy jeśli dobrze wychowujemy, to chronimy?
No na pewno, ale co to znaczy dobrze wychowywać? Pewnie każdy rodzic inaczej odpowie na to pytanie.
No właśnie. Ja zadałem to pytanie profesorowi Zbigniewowi Gasiowi wiele lat temu w jakiejś konferencji. Odpowiedział przepięknie, bo zapytałem go, czym się różni profilaktyka od wychowania. Powiedział tak: jeśli uczysz swoje dziecko pływać, bo chcesz, aby pływanie było sposobem na jego rozwój, aby dawało mu radość, aby rozwijał się fizycznie, to go wychowujesz. Ale jeśli uczysz swoje dziecko pływać, bo się boisz, że kiedy wpadnie do wody, mogłoby się utopić, to ty prowadzisz profilaktykę. Z kolei profesor Krzysztof Wojcieszek mówi tak, że profilaktyka jest pewnym procesem, który uzupełnia braki w wychowaniu. Idąc za tą definicją, gdyby wychowanie było dobre, pełne, to właściwie profilaktyka nie byłaby potrzebna.
A jak w takim razie dobrze wychowywać? Czy dobre wychowanie to jest wtedy, kiedy chronimy nasze dziecko przed każdym negatywnym bodźcem, którego może ono potencjalnie doświadczyć, czy jednak nauka reakcji na te negatywne, złe bodźce?
A może popatrzymy na to jako na trening. Tak? Na wychowanie jak na trening. Mówimy o wychowaniu rozumianym jako profilaktyka. Proszę zobaczyć, nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkich kryzysów, które mogą dotknąć nasze dziecko. Mało tego, one na pewno dotkną, bo nie da się żyć bez kryzysów.
Bo nie da się przecież dziecka pod kloszem wychowywać.
Zresztą warto też powiedzieć, że te kryzysy są niezbędne do tego, żebyśmy byli zdrowi psychicznie, po prostu.
Ale to chce pan powiedzieć, że my jako rodzice powinniśmy dzieciom sztucznie generować w takich kontrolowanych warunkach, w ramach, nazwijmy to, poligonu, te trudne <laughs> warunki?
Nie, myślę, że nie powinniśmy zabierać sprzed nosa dzieci takich trudności, które je wzmacniają. Dam bardzo prosty przykład. Niedawno, parę dni temu, w naszym ośrodku w Ojcowskim Parku Narodowym była grupa 20 dzieci z czwartej klasy szkoły podstawowej. Dzieci chciały między innymi zrobić sobie wspólnie śniadanie. Nie były w stanie, bo przyjechały mamy, zrobiły śniadanie, pokroiły bułki, przygotowały wszystko ładnie na talerzykach. To drobiazg, ale już większość tych dzieci nigdy nie wróci do tego, żeby nauczyć się robić śniadanie. Tak jest z wieloma rzeczami, że nie pozwalamy naszym dzieciom potrenować wychodzenia z kryzysów, które są w wieku dziecięcym adekwatne do ich możliwości, bo mówimy tutaj o logoprofilaktyce, czyli musimy przyjąć trzy fundamentalne założenia. Po pierwsze, że człowiek jest wielowymiarową jednością, całością i po drugie, że sens istnieje, obiektywny sens. Patrząc na to w ten sposób, nasze dzieci nie będą narażone na zagrożenia, które są przekraczające ich możliwości. Po prostu. Jeśli my do tego nie dopuścimy, to spokojnie.
A jak ocenić, które z tych warunków są nieprzekraczające możliwości naszych dzieci? To powinniśmy czuć jakoś intuicyjnie, czy są jakieś symptomy, które mogą nam o tym powiedzieć?
Pokazujemy rodzicom, starszym dzieciom też, tak zwane prawo lejka. Lejka nie od nazwiska wielkiego naukowca, tylko od lejka kuchennego. Proszę sobie wyobrazić lejek kuchenny zwrócony tym wąskim końcem na dół. To jest wykres, charakterystyka, taka krzywa wyznaczająca granicę pomiędzy zaufaniem a kontrolą. I ta krzywa, ona w idealnym świecie wygląda jak lejek. W świecie realnym to my decydujemy, kiedy rozszerzamy zakres wolności, a kiedy ten zakres wolności ograniczamy kontrolą. Ten balans pomiędzy zaufaniem czy wolnością a kontrolą jest niezbędny nie tylko dzieciom, ale też i rodzicom i nauczycielom. Bo proszę sobie wyobrazić, że to jest właśnie ta granica. Czyli jeżeli pozwalamy dziecku na wolność, to musimy mu postawić pewne granice. Gdyż małe dziecko to mały zakres wolności, a duży zakres kontroli dla jego bezpieczeństwa. Ale ten zakres wolności musi się rozszerzać. Nie możemy traktować 14-latka tak, jak traktowaliśmy 3-latka. I ostatnio obserwuję też takie zjawisko, że być może nie rozszerzamy tego zakresu wolności tak, jak należałoby to robić.
Czy co nadmiernie chronimy nasze dzieci,
Tak. Zdecydowanie nadmiernie nie pozwalamy dzieciom na trenowanie wolności.
szkodząc im tym?
Oczywiście. Są potem nieprzygotowane i my często oczekujemy od nich odpowiedzialności, ale nie pozwalamy im potrenować.
Czyli to w zasadzie możemy powiedzieć, że to chyba my jako rodzice też musimy się nauczyć tego, żeby wyjść z własnej strefy komfortu, pozwalając dzieciom czasami się potknąć.
Doskonale. Bardzo się cieszę, że pan to powiedział, bo tak naprawdę nie da się wychować kogoś, nie będąc samemu wychowany. Nie da się kogoś czegoś nauczyć, samemu tego nie umiejąc. Słyszeliśmy na konferencji, jak ważne jest dawanie dobrego przykładu, jak niezwykle ważne jest pokazanie, jak się należy zachować, a nie tylko wykład. Nie mogę znaleźć w pamięci autora tych słów, który powiedział, że jedno doświadczenie to tyle, co 7 wykładów. I myślę, że idąc tym tropem, jak rozszerzać ten zakres wolności. Młody człowiek poprzez wypełnianie swoich obowiązków nabywa większego zakresu wolności. Tu dotykamy dwóch elementów. Po pierwsze, musi mieć jakieś obowiązki, żeby mógł się wykazać. A po drugie, rodzic powinien się koncentrować na tych sytuacjach, kiedy ten młody człowiek te obowiązki wypełnia. Bez proszenia, bez podpowiedzi i wtedy rozszerza mu zakres wolności. Prosty przykład. Młody człowiek ma w obowiązkach wyprowadzenie codziennie psa. Rodzic przygląda się temu nie po to, żeby go złapać na niewyprowadzeniu psa, tylko po to, żeby po trzykrotnym, bez podpowiadania, wypełnieniu obowiązków powiedzieć: jestem z ciebie dumny. Jestem z ciebie dumny. Patrzę, że bez podpowiedzi już od 3 dni świetnie wypełniasz swoje obowiązki.
I ja ci nie musiałem o tym przypominać.
Tak. I ja w związku z tym, w obecności, nie wiem, współmałżonka, kogoś, kto też dla dziecka jest jakimś autorytetem, może babci, może kogoś takiego, powiedzieć, to wiesz co, to w takim razie ja się zgadzam, żebyś ty wracał do domu pół godziny później. Proszę zobaczyć, jakie to jest niezwykle ważne w tym procesie też ochrony, że dziecko ma poczucie, że spełniło swoje obowiązki, to znaczy, że dorosło do sytuacji, kiedy może wrócić pół godziny później, że rodzic mu daje zaufanie.
A im więcej tej wolności też damy dziecku, to nie ma się co oszukiwać, ale jest to też więcej przestrzeni na to, żeby Dziecko dotknęły pewne sytuacje kryzysowe. A jak takie dziecko nauczyć tego, jak wyjść z tego typu kryzysowych sytuacji wzmocnionym, a nie osłabionym?
Kryzysy są konieczne i kryzysy, jak pisał ksiądz, nie ksiądz, <laughs> tylko profesor Kazimierz Dąbrowski, on nie był księdzem, ale tak mi się jakoś kojarzy. Taki polski Frankl, słynny z stworzenia teorii dezintegracji pozytywnej, opowiada o tych kryzysach, o tych sytuacjach, z których powinniśmy wyjść wzmocnieni, jako o rzeczy najnormalniejszej w świecie. Często może to być mylone z jakimiś problemami, z depresją, ale proszę sobie wyobrazić, każdy człowiek przeżywa co jakiś czas w życiu okresy kryzysowe, dezintegracji. Sam tego strasznie nie lubię, ale można opowiedzieć, że bez tego nie rozwijalibyśmy się tak, jak powinniśmy. Jeżeli, no podam konkretny przykład. Mam coś napisać, jakiś tekst napisać, tak? I chodzę z tym tekstem w głowie, korzystam, nie wiem, z trzech, czterech autorów i mam już poukładane. I nagle, najczęściej ktoś bliski, córka mówi, a czytałeś to? Pyk. Dostaję książkę, której do tej pory nie uwzględniłem. Przeczytam i wszystko mi się rozsypie. Sobie myślę, no już by było, prawda? Już by było napisane.
Robota byłaby skończona.
Tak, a tu nagle bach, rozsypało się. Ale po to, żeby się poukładało na wyższym, lepszym poziomie. Być może bez tego kryzysu nie uwzględniłbym bardzo ważnego aspektu jakiejś sprawy. To samo dotyczy innych sytuacji w życiu. A wyobraźmy sobie gąsienicę i motyla. To jest klasyczny przykład. Gąsienica rozwija się, tak jak żartuję tutaj trochę, jak myśli, że szczytem rozwoju to jest długość i piękny zielony kolor. Chodzi po liściach, żre do oporu i nie zauważa latających motyli. To jest zbyt odległe i zbyt piękne, żeby to mogło ją dotyczyć. I ta gąsienica, na którą przychodzi życiowy kryzys, zamyka się w kokonie, zmieniają się jej wszystkie komórki w ciele.
Przeobraża się.
Przeobraża się. To musi być bolesne, ale też musi być niezwykle przerażające. No, oczywiście to symbol, ale proszę sobie wyobrazić, że ta gąsienica w kokonie bez tego kryzysu po prostu by zdechła. Natomiast kiedy ten kryzys przetrwa, kiedy te skrzydła urośnięte tam wytrenuje w środku, próbując się wydostać, to jest trening. Potem, kiedy ma na tyle siły, zrzuca z siebie ten pancerz i wylatuje przepiękny motyl. Tak możemy patrzeć na kryzysy w życiu. Bez tych kryzysów nie wiedzielibyśmy, że mamy skrzydła. Żylibyśmy w takim przeświadczeniu, że wszystko jest okej, po co zmieniać?
A jak właśnie te nasze dzieci nauczyć tego przeobrażenia się w tym kokonie kryzysu?
To, co można by podpowiedzieć, to jest znowu, należy samemu się nauczyć, jak z naszych życiowych kryzysów wychodzić wzmocnionym. Co to znaczy nauczyć się, jak wychodzić wzmocnionym? Jeżeli dotyka nas kryzys, to jakie pytanie sobie najczęściej zadajemy?
Jakieś nieszczęście, nie wiem, choroba.
Dlaczego mnie to spotkało?
Tak, to jest odruchowo gdzieś nam przychodzi takie pytanie, dlaczego ja? Czy ktoś nieraz dodaje znowu ja i to zawsze mnie się musi takie coś przytrafiać. To jest pytanie bardziej z gruntu freudowskiego. I dogłębna analiza dlaczego ja do niczego nie prowadzi. Dalej jesteśmy w punkcie wyjścia, nawet jak się zorientujemy. Powinniśmy wypracować w sobie taki odruch do szukania odpowiedzi na pytanie, do czego mnie ten kryzys popycha, albo po co on w moim życiu nastąpił.
I czy ja mogę z niego coś dobrego dla siebie wynieść?
Jeśli zaczynam szukać po co albo do czego, to automatycznie jakby ustawiam się, szukając sensu w tym czy w tej sytuacji. I jeśli zaczynam widzieć odpowiedź, no to to już mnie pcha do przodu. To jest ten posttraumatyczny wzrost, tak? Dostałem od życia po tyłku i to jest dla mnie jakimś wskazówką, co mam robić albo czego mam nie robić. Na takim poziomie typowo behawioralnym, no to jest to, że jak się ktoś raz sparzy, to już drugi raz nie dotknie tego ręką. Ale to jest bardzo głębokie, bo my się uczymy też w ten sposób, tak, że pewne kryzysy niejako zmuszają nas albo do zatrzymania się, albo do zmiany kierunku. No bo proszę sobie wyobrazić sytuację, gdybyśmy mieli taką możliwość spojrzenia na człowieka z wymiaru noetycznego, z wymiaru duchowego. Każdy z nas jest niezwykle utalentowany w różnych dziedzinach. I nagle, nie wiem, taki anioł stróż, ja mam dobre kontakty z aniołem stróżem i często się na niego powołuję. Widzi, że jego pacjent, nazwijmy go tak, czy podopieczny, mający niesamowity talent, no powiedzmy, jest potencjalnie najlepszym filozofem na świecie. Idzie w zupełnie złym kierunku. To znaczy, no na przykład zadaje się w narkotyki w wieku nastoletnim. I wypadałoby go zatrzymać, wypadałoby zrobić, jakby dopuścić do tego, żeby on się o coś potknął, żeby nastąpił moment refleksji. I o tą refleksję tu chodzi, nie? Żeby każde trudne zdarzenie odbierane jako kryzys było dla nas inspiracją do zadania sobie pytanie, po co mi się to wydarzyło.
Czy możemy powiedzieć, że wiele pytań, które w tej rozmowie padło, są takimi wskazówkami dla rodziców, żeby zadawali je dzieciom i dzięki temu dzieci będą lepiej rozumiały to, co się z nimi, wokół nich dzieje w momentach kryzysowych.
Tak, można powiedzieć, że to są takie pytania sokratejskie troszkę, taki trochę dialog sokratejski. Ja myślę, że ta profilaktyka i to wychowanie to jest trochę tak, że można powiedzieć za Karolem Wojtyłą, który mówił, że wychowanie to nauka korzystania z wolności w sposób dobry. Proszę zobaczyć. Jeśli potrafimy korzystać z wolności w sposób dobry, znowu wracam do tego mojego lejka, to tego dobra Przybywa. Dlaczego? Sami stajemy się lepsi, ale też wokół nas dobro się jakby rozsiewa.
Bo naszą postawą też pokazujemy.
Tak, prawda? Natomiast jeżeli nie potrafimy z tej wolności skorzystać, no to po pierwsze sami stajemy się, nie chcę mówić gorsi, ale nie rozumiemy, kim jesteśmy, zaczynamy tracić grunt pod nogami, nie bardzo czujemy, w jakim kierunku nasze życie się toczy. Zaczynamy postrzegać siebie jak taką bezwolną kuleczkę w bilardzie, że gdzie nas tam życie popchnie, to my tak nie bardzo mamy na to wpływ.
Jesteśmy bardziej wtedy podatni na te sytuacje kryzysowe. I to się napędza.
Oczywiście, bo jeżeli nie czujemy swojej sprawczości, to czując, że jesteśmy, tak jak na przykład taką kuleczką, czujemy przede wszystkim lęk, no bo nie mamy wpływu na to, co się za chwilę stanie, czujemy przerażający lęk. Nikt nie jest w stanie wytrzymać zbyt długo tak bolesnych czy trudnych emocji i wręcz nawet instynktownie próbuje zrobić cokolwiek, byle te emocje na chwilę poprawić. To jest pierwszy krok do uzależnień, bo takie chwilowe poprawienie emocji to może być chemia, alkohol czy inne narkotyki, może być pornografia, może być siedzenie w TikToku, może być wiele tego typu rzeczy, które nas tak na chwilę poprawiają nastrój.
Odrywają od rzeczywistości.
Odrywają może troszkę, ale natychmiast przejmują nad nami część naszej wolności, bo już to jest proces, który prowadzi do zniewolenia.
A czego dzieci potrzebują od rodziców, a co rodzice mogą im chyba niedużym nakładem dać?
Na pewno niedużym nakładem, bo to nie chodzi o rzeczy materialne. Przede wszystkim dziecko potrzebuje miłości, relacji opartej na miłości. Bardzo ważne jest, aby miało jasno pokazane zasady, którymi ma się kierować. Czyli mówiąc zwyczajnie, co jest dobre, a co jest złe. Po trzecie, potrzebują konsekwencji w traktowaniu, w relacji. Jak się umówiliśmy, to dotrzymujemy. I czwartym elementem to jest doświadczenie sukcesu. Wracając do przykładu z wyprowadzeniem psa, niezwykle ważne jest, aby dziecko miało doświadczenie sukcesu, nawet w drobnej sprawie. Choćby to, że wywiązało się ze swoich obowiązków, wywiązało się z obietnicy. Podkreślenie tego powoduje, że dziecko ma i korzenie, czyli te zasady, które są jasno określone. To wolno, to nie wolno, tu jest granica. To daje fundament, korzenie, ale też i miłość, wsparcie, to daje skrzydła, a doświadczenie sukcesu daje poczucie,
Że mogę latać.
że mogę latać, że jestem tutaj na świecie jako w swoim miejscu. Tak? Mam miejsce w świecie, mogę go zmieniać.
Tą drobną uwagą, która będzie też takim sygnałem ostrzegawczym, myślę, dla rodziców, zakończymy dzisiaj naszą rozmowę. Moim Państwa gościem był Tomasz Gubała. Bardzo dziękuję.
Dziękuję pięknie.
Debaty Mamy i Taty 2024. Kampania edukacyjna Logoterapia na rzecz zapobiegania kryzysom w zakresie zdrowia psychicznego u dzieci i młodzieży.